Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
A teraz do Boga Ojca, za pośrednictwem Jezusa Chrystusa, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny i świętych kierujmy nasze prośby.
Módlmy się za papieża Benedykta szesnastego, kapłanów i diakonów, aby z odwagą przekazywali naukę Chrystusową, wymagającą, lecz zbawienną.
Kyrie eleison.
Módlmy się za obecnego wśród nas księdza biskupa Jacka Jezierskiego, aby Chrystus, najwyższy kapłan, wspierał i błogosławił w posłudze wiernym Kościoła Warmińskiego.
Kyrie eleison.
Módlmy się za Zgromadzenie Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w siedemdziesiątą piątą rocznicę powstania. Dziękując Bogu za dziesięcioletnią posługę sióstr w naszej parafii, z ufnością prośmy o duchowy i liczebny rozwój zgromadzenia.
Kyrie eleison.
Módlmy się o rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego księdza biskupa Adolfa Piotra Szelążka, założyciela Zgromadzenia Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus.
Kyrie eleison.
Módlmy się za wszystkich dobroczyńców i przyjaciół zgromadzenia, by dzieląc się swymi dobrami i bezinteresownością, Bóg pomnażał im łaski i błogosławił w życiu.
Kyrie eleison.
Módlmy się za naszą parafię, aby rozwijała się w pokoju i zgodzie, a ten święty czas stał się okazją do pogłębiania więzi z Jezusem Miłosiernym.
Kyrie eleison.
Módlmy się za wszystkich zmarłych, a w szczególności za świętej pamięci Zofię Dzwonkowską w siódmą rocznicę śmierci i za zmarłe siostry Terezjanki, aby dostąpili udziału w radości zmartwychwstania.
Kyrie eleison.
Módlmy się za nas tu zgromadzonych, by nasze życie stało się przykładem przynależności do Królestwa Ewangelii.
Kyrie eleison.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem.
Za chwilę do ołtarza zbliży się procesja z darami ofiarnymi, poprzedzona radosnym uwielbieniem i tańcem w wykonaniu dzieci.
Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie.
Płonąca świeca. Znak Twojej, Panie Jezu, obecności pośród nas. Niech nasze serca płoną zawsze miłością do Boga i ludzi. Kwiaty. Symbol miłości, radości i wdzięczności za dar siedemdziesięciopięciolecia istnienia Zgromadzenia Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus.
Chleb. Nasz codzienny pokarm, który podczas tej ofiary eucharystycznej zostanie przemieniony w ciało Chrystusa i stanie się naszym pokarmem. Woda i wino, które Ci przynosimy, niech złączą się w jeden napój duchowy. Zjednocz nas, Jezu, abyśmy tworzyli jedną wspólnotę.
Nasze dziękczynienie kierujemy dzisiaj także ku ludziom. Szczególnie Tobie, księże biskupie Jacku, dziękujemy za dzisiejszą Eucharystię, za słowo, które do nas skierowałeś i o nas. Dziękujemy także księdzu proboszczowi tutejszej parafii, księdzu Józefowi, za to, że umożliwił nam właśnie sprawowanie tej uroczystości w święto patronalne tej parafii, w święto Miłosierdzia Bożego. Za to, że mogłyśmy tą uroczystość obchodzić razem z całą wspólnotą parafialną. Dziękuję także wszystkim kapłanom, którzy przybyli na nasze wspólne dziękczynienie. Dziękuję także Matce Generalnej i wszystkim siostrom, które zechciały razem z nami dzielić się tą radością. A także pragnę podziękować chórowi, panu organiście, służbie liturgicznej, a może w sposób szczególny także pragnę podziękować wszystkim parafianom tej parafii Miłosierdzia Bożego, którzy przez dziesięć lat omadlały nas, którzy nam pomagali wejść w tą parafię i swoją dobrocią i życzliwością pomogli nam po prostu tutaj być. Za to wszystko serdecznie wszystkim dziękuję. Wierząc i ufając, że Ojciec Założyciel wstawia się za nami u Boga, że o nas nie zapomina, prosimy Cię, drogi Ojcze, Biskupie, o błogosławieństwo Boże, abyśmy dalej mogły działać w Kościele Chrystusowym i dla pożytku ludzi i Boga. Bóg zapłać.
Niebo to najwspanialsze z miejsc, łaska, chwała czeka tam ciebie. Boga twarz zobaczysz też, bo niebo najwspanialszym z miejsc.
W tym pięknym dniu, kiedy dziękujemy Bogu za Waszą obecność wśród Was, wśród nas. Do modlitw podczas Eucharystii, które dziś zanosiliśmy, pragniemy dołączyć kilka ciepłych słów. Dziękujemy za troskę o nasz Kościół, o dzieci i młodzież. Dziękujemy za każdą modlitwę zaniesioną w naszych potrzebach, za Waszą obecność, którą ubogacacie naszą parafię.
Niech pokój i radość w sercach waszych gości, a dobry Bóg za wstawiennictwem waszej patronki świętej Teresy od Dzieciątka Jezus obdarza was swoim błogosławieństwem, abyście umocnione w wierze pomagały budować Królestwo Boże w naszej parafii.
Czego wam życzyć? Co dziś wam dam? Nie jest bogaty nasz dar. Kilka słów szczerych serca płynących, modlitwy naszej żar.
Choć jestem mała, mam kilka lat, serce mam wielkie i kocham was. Uczcie nas siostry, jak kochać Jezusa. Dzielcie się szczęściem i żyjcie sto lat.
Jego Ekscelencjo, księże proboszczu, siostro Matko Generalna. Dziś obchodzimy jubileusz siedemdziesięciopięciolecia Zgromadzenia Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Świętej Teresie od Dzieciątka Jezus zawsze towarzyszyła miłość i prawda. Tylko miłość może uczynić nas miłymi, dobrymi Bogu. I ta miłość jest jedynym dobrem, o które śmiało się ubiegam. W tej drodze zawsze szukałam jedynie prawdy. To słowa świętej Teresy. Siostrze Generalnej, całemu zgromadzeniu sióstr życzę dalszej pracy w krzewieniu miłości, prawdy i wiary. Jego Ekscelencji, w imieniu całej społeczności szkolnej, Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer trzy w Olsztynie dziękuję za udzielenie sakramentu bierzmowania naszym uczniom. W imieniu uczniów i pracowników szkoły dziękuję księdzu proboszczowi, siostrom i katechetom za współpracę ze szkołą, za przekazywanie wartości ewangelicznych i chrześcijańskich, za wzbogacenie duchowe i religijne, za umacnianie wiary w naszych uczniach. Bóg zapłać.
Czcigodna Matko Generalna, w imieniu parafialnej wspólnoty Żywego Różańca z okazji jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia Zgromadzenia Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus Pragniemy złożyć naj-, najszczersze życzenia wielu łask Bożych, opieki Maryi, darów Ducha Świętego, a także obfitego deszczu róż od samej świętej Teresy. Jednocześnie dziękujemy Matce za kierowanie do naszej parafii sióstr Terezjanek, które swoją codzienną pracą, a także postawą szerzą małą drogę. Bóg zapłać.
Drogie siostry, proszę jeszcze chwileczkę w imieniu Akcji Katolickiej przekazać wyrażenie radości. Drogie siostry, kochające i ufające, ja już dziękuję bardzo i cieszę się i nawet już nie mówię, że życzę wam, bo ja sama ufam, że wasze szeregi i wasza praca dla dzieci, dla młodzieży będzie ciągle się rozrastała. Szczęść Boże!
Życie jest też chwilą, życie tyś mym snem, życie tyś dniem krótkim przemijasz jak cień. Boże, tu na ziemi, aby kochać Cię na ten jeden dzień. Kocham Ciebie, Jezu, nocny stukam drzwi. Na ten dzień króciutki, życie moje zmień. Króluj w moim sercu, uśmiech swój daj mi. Choć na jeden dzień. Czy to ważne, Panie, jakie przyjdą dnie, albo myślę jutro, nie śmiem błagać Cię. Daj mi serce czyste, w cieniu swym skryj mnie. Choć na jeden dzień. Mario, jak gwiazda, wciąż prowadzisz mnie. Dając mi Jezusa, Dając mnie Matko, daj mi spocząć, Twój płaszcz chronić Cię. Choć na jeden dzień.